Trzech celebrytów lub influencerów, których poznałam i co naprawdę o nich sądzę. Piszcie, czy chcecie część trzecią, bo ja mam tego dużo. Aga Grzelak. Pierwszy raz widziałam Agę Grzelak na warsztatach YouTube'a. Siedziałam z tyłu i niedaleko siedziała dwójka chłopaków, która bardzo głośno gadała. Do tego stopnia, że wykładowca nie mógł się skupić. I Miss Aga Grzelak odwróciła się do nich i powiedziała im, żeby byli cicho, bo przeszkadzają. Queen Move. Red Lipstick Monster. Red Lipstick Monster na żywo wygląda jak laleczka. Jej nos to jest najładniejszy nos influencerów, jaki istnieje. Zazdroszczę genów. Ten nos zrobił na mnie największe wrażenie. Marty Renty. Byłam z nią na wielu planach filmowych i zdjęciowych. Zawsze bardzo miła, zawsze uśmiechnięta i wesoła. I raz jeden chłop z TikToka nagrał na mnie filmik, że jestem brzydka, bo miałam wtedy trądzik i Marty Renty sama z siebie napisała do mnie, żeby mnie pocieszyć.